Czy kiedykolwiek obudziłeś się w środku nocy, czując niewytłumaczalny niepokój? Jakby coś ciężkiego osiadło na twojej duszy, a ciemność wokół wydawała się gęstsza niż zwykle. Nie jesteś sam. Ksiądz Tomasz Czarnecki, egzorcysta z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem w walce z siłami ciemności, przez lata słuchał podobnych historii od setek wiernych. Historie te zawsze zaczynały się tak samo, od niepokojącego przebudzenia w godzinach, które dawni mnisi nazywali godziną diabła. To właśnie wtedy, między drugą a trzecią nad ranem, zasłona między światami staje się najcieńsza. To właśnie wtedy, jak mówi ojciec Czarnecki, duchowa walka staje się najbardziej intensywna. I to właśnie wtedy potrzebujemy najpotężniejszej ochrony, jaką dała nam Matka Boża. Pamiętam przypadek starszej kobiety, pani Heleny z małej wioski pod Częstochową. Przez miesiące budziła się dokładnie o trzech i piętnaście nad ranem, czując obecność czegoś złowrogiego w swoim pokoju. Lekarze mówili o zaburzeniach snu związanych z wiekiem. Psychiatra przepisał jej leki, ale problem nie ustępował. Aż pewnego dnia trafiła do ojca Czarneckiego. Po wysłuchaniu jej historii ksiądz zadał jedno proste pytanie. Gdzie trzyma pani swój różaniec w nocy? W szufladzie nocnej szafki, odpowiedziała zdziwiona tym pozornie nieistotnym pytaniem. Ojciec Czarnecki pokiwał głową, jakby spodziewał się takiej odpowiedzi. To jest właśnie problem, powiedział cicho. Różaniec to nie tylko dewocyjny przedmiot, to duchowa broń, a broń nie powinna być schowana, gdy wróg czai się u bram. Trzymanie różańca we właściwym miejscu podczas nocy może całkowicie odmienić twoje duchowe doświadczenia i zapewnić ochronę, której nawet nie przeczuwasz. I właśnie o tym opowiem ci dzisiaj. Zanim jednak zdradzę ci, gdzie dokładnie powinieneś trzymać swój różaniec w nocy, tajemnicę, którą egzorcyści przekazują sobie od pokoleń, chcę, abyś zrozumiał głębsze znaczenie tego świętego przedmiotu w walce duchowej, która toczy się każdej nocy wokół ciebie, nawet jeśli nie jesteś tego świadomy. Różaniec nie jest zwykłym sznurem koralików. Każde Ave Maria, każde Ojcze Nasz wypowiedziane na tych paciorkach pozostawia na nich duchowy ślad. To jak gdyby każda modlitwa nasycała fizyczny obiekt duchową mocą. Święta Brygida Szwedzka w swoich objawieniach usłyszała od Matki Bożej, że różaniec jest łańcuchem, który krępuje szatana. Każdy paciorek jest ogniwem tego łańcucha, każda modlitwa wzmacnia jego moc.
Ojciec Pio, którego życie było nieustanną walką z siłami ciemności, nazywał różaniec swoją bronią. Gdy pytano go, dlaczego nieustannie trzyma różaniec w dłoniach, odpowiadał z prostotą: gdy szatan widzi różaniec w twojej dłoni, ucieka jak od bicza. Podobnie święta siostra Faustyna Kowalska w swoim dzienniczku opisuje, jak podczas jednego z najtrudniejszych doświadczeń duchowych, gdy czuła obecność złego, instynktownie chwyciła za różaniec. Natychmiast poczuła ulgę i ochronę. Te świadectwa świętych nie są przypadkowe, to nie są tylko pobożne opowieści. To świadectwa z pierwszej linii duchowej walki, która toczy się nieustannie wokół nas. Walki, której intensywność wzrasta właśnie w nocy. Dlaczego noc jest tak szczególnym czasem w wymiarze duchowym? W tradycji Kościoła zawsze rozumiano, że ciemność nie jest tylko fizycznym brakiem światła, ale ma również wymiar duchowy. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła, pisze święty Jan w prologu swojej Ewangelii, odnosząc się do odwiecznej walki między światłem a ciemnością, między dobrem a złem. Noc zawsze była czasem szczególnej czujności duchowej. Nie bez powodu mnisi wstawali na modlitwę o północy, a potem znowu przed świtem. Nie bez powodu Jezus udawał się na nocną modlitwę przed kluczowymi momentami swojej misji. Noc to czas, gdy nasze zmysły są przytępione, gdy nasza świadomość jest osłabiona, gdy jesteśmy najbardziej bezbronni. I właśnie dlatego wybór miejsca, gdzie trzymasz swój różaniec w nocy, jest tak istotny. To nie jest zwykła praktyczna decyzja. To decyzja o strategicznym znaczeniu w duchowej bitwie, która toczy się o twoją duszę. W dawnych czasach rycerze nigdy nie rozstawali się ze swoim mieczem, nawet podczas snu. Miecz zawsze był w zasięgu ręki, gotowy do użycia w przypadku nagłego ataku. Podobnie mnisi i pustelnicy pierwszych wieków chrześcijaństwa zawsze mieli przy sobie krzyż lub relikwie świętych, szczególnie podczas nocy. To nie był przesąd. To była mądrość zrodzona z doświadczenia i duchowego rozeznania. Ojciec Gabriele Amorth, główny egzorcysta Watykanu przez wiele lat, w swoich wspomnieniach opisuje przypadki osób, które doświadczały nocnych ataków duchowych. W wielu z tych przypadków okazywało się, że osoby te nie miały przy sobie żadnych przedmiotów poświęconych, żadnej duchowej ochrony. Były jak miasto bez murów, otwarte na atak wroga.
Ale wróćmy do naszej pani Heleny. Po rozmowie z ojcem Czarneckim posłuchała jego rady i zmieniła miejsce przechowywania różańca. Efekt był natychmiastowy i zdumiewający. Nocne przebudzenia ustały. Niepokój zniknął. Po raz pierwszy od miesięcy mogła spać spokojnie przez całą noc. Co takiego doradził jej ksiądz egzorcysta? Jakie jest to szczególne miejsce, gdzie powinniśmy trzymać różaniec w nocy? Wielu z was może się domyślać. Niektórzy intuicyjnie już to robią, nie wiedząc nawet o duchowym znaczeniu tego gestu. Ale zanim odpowiem na to pytanie, chcę, abyś zrozumiał jeszcze jedną ważną rzecz. Różaniec nie działa jak magiczny amulet. Jego moc nie jest automatyczna ani mechaniczna. Różaniec czerpie swoją moc z wiary osoby, która go używa, z łaski Bożej, która działa przez ten święty przedmiot i z wstawiennictwa Matki Bożej, której jest poświęcony. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, wielki apostoł różańca, pisał: Różaniec jest najstraszliwszą bronią przeciwko piekłu, jest kluczem do nieba, jest łańcuchem, który przyciąga łaski z serca Jezusa, skarbnicą zasług Odkupiciela, zachętą do modlitwy. Ale ta broń musi być używana z wiarą i miłością. Musi być trzymana przez ręce, które ufają w jej moc. Musi być noszona przez serce, które kocha tę, która dała nam tę broń. I właśnie dlatego miejsce, gdzie trzymasz różaniec w nocy, jest tak ważne, bo to miejsce symbolizuje twoją wiarę, twoje zaufanie, twoją gotowość do przyjęcia ochrony, którą oferuje ci Matka Boża. A teraz odpowiem na pytanie, które nurtuje cię od początku tego nagrania. Gdzie dokładnie powinieneś trzymać swój różaniec w nocy? Według ojca Czarneckiego i wielu innych doświadczonych egzorcystów, najlepszym miejscem na przechowywanie różańca podczas nocy jest pod poduszką, na której śpisz. Tak, dokładnie tam, pod poduszką, blisko twojej głowy, w miejscu, gdzie twoje myśli, sny i duchowa wrażliwość są najbardziej aktywne nawet podczas snu. Dlaczego właśnie tam? Jest kilka głębokich duchowych powodów. Po pierwsze, głowa jest centrum naszych myśli, naszej świadomości, naszej duchowej percepcji. To właśnie przez umysł najczęściej atakują nas złe duchy, podsuwając niepokojące myśli, wątpliwości, lęki. Trzymając różaniec pod poduszką, tworzysz duchową barierę ochronną wokół swojego umysłu. Po drugie, podczas snu nasza świadoma obrona jest osłabiona. Nie możemy aktywnie modlić się czy wzywać pomocy.
Różaniec pod poduszką działa jako cichy strażnik, nieustannie wstawiający się za nami przez moc modlitw, które na nim odmówiliśmy. Po trzecie, symbolika jest bardzo ważna w duchowej walce. Kładąc różaniec pod poduszką, wykonujesz świadomy akt zawierzenia swojego snu, swojej bezbronności, swojej podświadomości opiece Matki Bożej. To jak gdyby mówić: Maryjo, powierzam Ci moją noc, moje sny, mój odpoczynek. Strzeż mnie, gdy śpię. Historia Kościoła zna wiele przypadków cudownych interwencji związanych z różańcem trzymanym pod poduszką. Święta Bernadetta z Lourdes, która doświadczała widzeń Matki Bożej, zawsze spała z różańcem pod poduszką. Mówiła, że czuje się bezpieczna tylko wtedy, gdy różaniec jest blisko niej podczas snu. Podobnie sługa Boży Fulton Sheen, znany amerykański biskup i telewizyjny ewangelizator, propagował tę praktykę wśród wiernych. Opowiadał o przypadku młodej kobiety, która cierpiała na nocne koszmary przez wiele lat. Żadna terapia nie pomagała, aż do momentu, gdy zaczęła kłaść różaniec pod poduszkę. Koszmary ustały całkowicie i nigdy nie powróciły. Ale jest jeszcze jeden szczególny powód, dla którego różaniec powinien być pod twoją poduszką w nocy. Powód, o którym rzadko się mówi, a który egzorcyści znają z doświadczenia. Chodzi o to, że różaniec pod poduszką nie tylko chroni, ale również leczy. Leczy duchowe rany, które mogliśmy ponieść w ciągu dnia. Leczy emocjonalne zranienia, które nosimy w sobie, czasem od lat. Leczy nawet duchowe skutki grzechów, które popełniliśmy, a z których się wyspowiadaliśmy. Jak to możliwe? W tradycji Kościoła zawsze rozumiano, że przedmioty poświęcone są kanałami łaski Bożej, a różaniec, który jest nie tylko poświęcony, ale również nasycony naszymi modlitwami, jest szczególnie skutecznym kanałem tej łaski. Kiedy śpisz z różańcem pod poduszką, ta łaska ma całą noc, aby działać w twojej duszy. Ma czas, aby stopniowo przenikać do najgłębszych zakamarków twojego serca, do miejsc zranionych, do wspomnień bolesnych, do lęków ukrytych. I tam, w ciszy nocy, gdy twoja świadomość odpoczywa, Matka Boża poprzez różaniec delikatnie leczy, uspokaja, przywraca pokój. To dlatego osoby, które zaczynają praktykować trzymanie różańca pod poduszką, często zauważają nie tylko ustąpienie duchowych ataków czy koszmarów, ale również ogólną poprawę jakości snu, głębszy odpoczynek, a nawet pozytywne zmiany w swoim życiu duchowym.
Budzą się bardziej wypoczęte, spokojniejsze, bardziej otwarte na łaskę Bożą. Jest jednak kilka ważnych zasad, o których musisz pamiętać, jeśli chcesz, aby ta praktyka była naprawdę skuteczna. Po pierwsze, różaniec, który kładziesz pod poduszkę, powinien być poświęcony przez kapłana. Jeśli nie jesteś pewien, czy twój różaniec został poświęcony, możesz poprosić o to swojego proboszcza. Poświęcenie nadaje przedmiotowi szczególny duchowy charakter, czyniąc go oficjalnym narzędziem łaski w oczach Kościoła. Po drugie, dobrze jest regularnie odmawiać różaniec na tym konkretnym różańcu, który kładziesz pod poduszkę. Jak już wspomniałem, każda modlitwa nasyca ten przedmiot duchową mocą. Im więcej modlisz się na tym różańcu, tym silniejsza jest jego duchowa ochrona. Po trzecie, dobrze jest od czasu do czasu pokropić swój różaniec wodą święconą. Woda święcona ma moc oczyszczania i odnawiania duchowej mocy przedmiotów poświęconych. Możesz mieć małą buteleczkę wody święconej w domu. Większość kościołów pozwala wiernym zabierać ją do domów. I wreszcie, najważniejsze, trzymaj swój różaniec pod poduszką z wiarą i ufnością. Nie jako magiczny rytuał, nie jako przesąd, ale jako świadomy akt zawierzenia siebie opiece Matki Bożej. To twoja wiara czyni tę praktykę skuteczną. To twoje zaufanie otwiera drogę dla działania łaski. Pamiętam historię starszego mężczyzny, pana Stanisława, weterana wojennego, który przez lata cierpiał na traumatyczne wspomnienia z tysiąc czasów wojny. Każdej nocy nawiedzały go koszmary, w których przeżywał na nowo okropności bitew i obozów. Żadna terapia nie pomagała. Leki przynosiły tylko chwilową ulgę. Aż pewnego dnia jego wnuczka, po powrocie z pielgrzymki do Częstochowy, podarowała mu różaniec poświęcony przez ojców Paulinów na Jasnej Górze. Dziadku, powiedziała, połóż go pod poduszkę i poproś Matkę Bożą, aby ochroniła twoje sny. Pan Stanisław, początkowo sceptyczny, zgodził się spróbować, głównie by nie zawieść wnuczki. Ale efekt przeszedł jego najśmielsze oczekiwania. Pierwszej nocy spał spokojnie, bez koszmarów, po raz pierwszy od lat. Drugiej nocy to samo, i kolejnej, i kolejnej. Po tygodniu był zdumiony i głęboko poruszony.
To nie może być przypadek, powiedział do swojej wnuczki ze łzami w oczach. Czuję, jakby ktoś w końcu zdjął ze mnie ciężar, który nosiłem przez wszystkie te lata. Pan Stanisław odkrył to, co wielu wiernych odkrywa, gdy zaczyna praktykować trzymanie różańca pod poduszką, że duchowa ochrona jest realna, namacalna, skuteczna, że Matka Boża naprawdę odpowiada na nasze prośby o pomoc, szczególnie w najciemniejszych godzinach nocy. Ale jest jeszcze jeden aspekt tej praktyki, o którym rzadko się mówi, a który jest szczególnie ważny. Chodzi o to, że różaniec pod poduszką nie tylko chroni przed złem, ale również przyciąga dobro. Przyciąga łaskę, błogosławieństwo, duchowe dary. Święty Jan Maria Vianney, słynny proboszcz z Ars, często mówił o nocnych łaskach, szczególnych darach duchowych, które Bóg zsyła na duszę w czasie snu. Twierdził, że właśnie wtedy, gdy nasze świadome ja odpoczywa, nasza dusza jest najbardziej otwarta na przyjęcie tych darów. I właśnie dlatego tak ważne jest, aby otaczać się podczas snu przedmiotami świętymi, które przygotowują naszą duszę na przyjęcie tych łask. Różaniec pod poduszką działa więc jak duchowy magnes przyciągający te nocne łaski. Przyciąga dobre sny, dobre natchnienia, dobre myśli, które kiełkują w naszej duszy podczas snu i wydają owoce następnego dnia. Wielu świętych i mistyków otrzymywało właśnie podczas snu ważne objawienia, wskazówki czy rozwiązania problemów, z którymi zmagali się na jawie. Święta Teresa z Avila, święty Jan od Krzyża, święty Alfons Liguori, wszyscy oni opisują w swoich pismach znaczenie snów i nocnych natchnień w ich duchowym życiu. I wszyscy oni praktykowali spanie z różańcem lub innym przedmiotem świętym w pobliżu. A więc, kładąc różaniec pod poduszkę, nie tylko chronisz się przed złem, ale również otwierasz się na dobro. Nie tylko zamykasz drzwi przed duchowym wrogiem, ale również otwierasz okno na duchowe dary. To podwójna korzyść, podwójne błogosławieństwo. Ale jest jeszcze jeden szczególny powód, dla którego ta praktyka jest tak ważna właśnie w naszych czasach. Żyjemy w epoce, którą święty Jan Paweł drugi nazwał cywilizacją śmierci. W epoce, w której zło jest często nazywane dobrem, a dobro wyśmiewane jako zacofanie. W epoce, w której duchowe zagrożenia są często subtelne, zamaskowane, trudne do rozpoznania. W takiej epoce potrzebujemy szczególnej ochrony, szczególnej czujności, szczególnej duchowej broni. I różaniec jest właśnie taką bronią, bronią dostosowaną do naszych czasów, do naszych wyzwań, do naszych duchowych bitew.
Matka Boża w swoich objawieniach w Fatimie, Lourdes, La Salette, Akita i wielu innych miejscach nieustannie wzywa nas do modlitwy różańcowej. Nieustannie przypomina o potędze tej modlitwy w walce ze złem, które zagraża światu i każdemu z nas osobiście. Nieustannie obiecuje szczególną ochronę tym, którzy wiernie odmawiają różaniec. A trzymanie różańca pod poduszką w nocy jest odpowiedzią na to wezwanie. Jest aktem posłuszeństwa wobec próśb naszej niebieskiej Matki. Jest wyrazem zaufania w jej opiekę, w jej wstawiennictwo, w jej matczyną miłość. Dlatego zachęcam Cię, abyś już dziś wieczorem, kładąc się do snu, umieścił swój różaniec pod poduszką. Możesz przed tym odmówić krótką modlitwę, taką jak: Matko Boża, powierzam Ci moją noc, mój sen, moje myśli i sny. Chroń mnie przez moc Twojego różańca od wszelkiego zła i napełnij mnie Twoim pokojem. A gdy będziesz budził się rano, zauważysz różnicę. Może nie od razu, może nie dramatycznie, ale stopniowo, konsekwentnie będziesz doświadczał coraz głębszego pokoju, coraz lepszego odpoczynku, coraz większej duchowej jasności. Bo różaniec pod poduszką działa. Działa, ponieważ jest to praktyka zakorzeniona w wiekowej mądrości Kościoła. Działa, ponieważ jest to odpowiedź na prośby samej Matki Bożej. Działa, ponieważ jest to wyraz wiary i ufności, które zawsze przyciągają łaskę Bożą. Nie pozwól, aby kolejna noc minęła bez tej ochrony. Nie pozwól, aby ciemność zastała cię bezbronnym. Sięgnij po tę duchową broń, którą daje ci Kościół i sama Matka Boża. I pamiętaj słowa Ojca Pio. Kochaj Matkę Bożą i staraj się, aby ją kochano. Odmawiaj zawsze jej różaniec i czyń dobro. Dzięki tej broni pokonasz szatana w twoim życiu i we wszystkich duszach. Różaniec pod poduszką to nie jest skomplikowana praktyka. Nie wymaga specjalnych umiejętności ani wiedzy. Wymaga tylko prostej wiary i gotowości do przyjęcia pomocy, którą oferuje nam Matka Boża. I właśnie dlatego jest to praktyka dostępna dla każdego, dla młodych i starych, dla uczonych i prostych, dla świętych i grzeszników szukających nawrócenia. Wielu z nas szuka skomplikowanych rozwiązań dla swoich duchowych problemów. Czytamy złożone teologiczne traktaty, stosujemy zaawansowane techniki modlitewne, podejmujemy ambitne postanowienia duchowe, a czasem zapominamy o najprostszych, najbardziej podstawowych praktykach, które są dostępne dla każdego.
Trzymanie różańca pod poduszką jest właśnie taką praktyką, prostą, podstawową, dostępną. Praktyką, którą może stosować każdy, bez względu na wiek, wykształcenie czy stopień zaawansowania w życiu duchowym. Praktyką, która mimo swojej prostoty może przynieść głębokie i trwałe owoce. Ojciec Czarnecki, którego historię przytoczyłem na początku, zawsze podkreśla, że w duchowej walce najskuteczniejsze są właśnie te najprostsze narzędzia. Woda święcona, krzyż, medalik i różaniec, szczególnie różaniec, który Matka Boża dała nam jako szczególny dar, jako szczególną broń na nasze czasy. Dlatego kończąc to nagranie, chcę zachęcić Cię raz jeszcze, umieść dziś wieczorem swój różaniec pod poduszką. Zrób to z wiarą i ufnością. Zrób to jako akt zawierzenia siebie opiece Matki Bożej. I czekaj na owoce, na pokój, na ochronę, na łaskę, które nieuchronnie przyjdą. Bo jak powiedział święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, nie ma problemu, choćby nie wiem jak trudnego, którego nie moglibyśmy rozwiązać przez modlitwę różańcową. A na koniec dziękuję Ci za wysłuchanie tego nagrania. Jeśli ta praktyka przyniesie owoce w Twoim życiu, podziel się tym świadectwem z innymi. Pozwól, aby ta prosta mądrość, przekazywana przez egzorcystów i świętych, dotarła do jak największej liczby osób, które mogą potrzebować tej duchowej ochrony. Nie przeocz naszego następnego filmu, który pojawia się właśnie na Twoim ekranie. Kliknij w kartę i odkryj kolejną duchową tajemnicę, która może odmienić Twoje życie. Niech Matka Boża zawsze ma Cię w swojej opiece, szczególnie podczas najciemniejszych godzin nocy.